Przed nami znajduje się skarbiec. A co to właściwie jest ten skarbiec? Skarbiec to nic innego jak po prostu magiczne lustra. Tak naprawdę labirynt luster i my musimy się w nim odnaleźć, zatem idziemy do tego labiryntu. Uwaga, patrzcie tutaj. Proszę bardzo, ogromny lustrzany labirynt skrywa niejedną tajemnicę. Zatem chodźmy i zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu jakieś artefakty, tu lampa dżina czy coś. Idziemy, idziemy. Może być ciekawie. Więc idziemy. O, już słyszę krzyki. Jeju, co tu się dzieje? Dobra. Okej, tutaj widać <laughs> nie gdzie, bo jest popalcowane. Ludzie popalcowali lustra. O, tu jestem ja. Strasznie tu głośno. Okej, tu jest lustro. Ej, dobra, to jest niezła schiza, szczerze mówiąc. Niezła schiza, ale czasem widać, bo jest po prostu popalcowane, nie? Te lusterka. Dobra, idziemy, słuchajcie. Bo tak naprawdę macie tutaj albo lustro, nie? Albo lustro, albo macie wolną przestrzeń i po prostu musicie przez to przejść, nie? Jak się człowiek wpatrzy, to można zauważyć po prostu. Okej, idziemy tutaj.
Dobra. O kurde, tu jest!
O!
Nie, czekaj. Jesteśmy tak blisko.
Idziemy tutaj. O, ktoś wszedł w lustro. Dobra, trzeba powoli. Tu nie można sprintować, bo to naprawdę nie miałoby sensu. Okej, tu jest. Tu jest, a, wyjście ewakuacyjne w przypadku nagłych przypadkach. Okej. Tu ktoś wszedł w lustro, bo są nawet taśmy. Ojeju. Dobra, ej, ale to, no powiem wam, to jest schiza straszna. A im ciemniej, tym już nie jestem pewien taki. Okej, dotarłem do jakiegoś labiryntu. Ej, gdzie ja jestem? Jakieś lampy są. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Nie, tu będzie lustro. Tu jest lustro. Tu jest lustro. Nie, to jest koniec. Ja wiem, wiem, spokojnie gadam do siebie. <laughs> Nie, to wszystko lustra są już chyba. Tak, to są wszystko lustra. Nie, dobra, myślałem, że to będzie trudniejsze, to nie jest takie trudne.
Tak się robi, a wy tam.
A tutaj gdzie to prowadzi niby? Aha, to dalej prowadzi. Dobra, zobaczmy, gdzie to nas dalej zaprowadzi. Aha, to się można zgubić. Dosłownie. Okej. Okej, tutaj zaszedłem w ślepy zaułek. Czy jednak to jest trudniejsze? Myślałem, że to jest prostsze. Dobra, idziemy dalej. Tu jest lustro, bo się odbijam. Tu się nie odbijam, więc tu mogę iść. Tu się odbijam. <laughs> Tu się odbijam, tu ktoś wszedł. Okej. Tu, tutaj, tu, tu, tu. Okej. Ej, dobra, to nie jest takie trudne. Gdy ogarniemy, że odbijamy się w lustrze, tak szczerze mówiąc. O, to właśnie.
Tu się odbijam, tu nie. Gdzie oni są? Patrzcie. Co jest? Wow. Ej, gdzie? Dobra, już mam schizę. Ja nie wiem, co się dzieje. Czekaj, <laughs> dobra, tu nie ma było lustra. Okej. Tu jest lustro. Okej, tutaj było lustro. O, ja cię kręcę. Dobra, to jest ciekawe. To jest na pewno ciekawe. Gdzie ja znowu wszedłem? Ej, wiecie, że ja będę mieć problem stąd wyjść? Jakieś dźwięki tu są dziwne. Tam ktoś jest. Tu są ewakuacyjne te. Czekajcie, musimy ogarnąć, gdzie tu iść. Dobra, tu jest lustro. <laughs> Ej, dobra, to jest ciekawa zabawa, przyznam szczerze. Myślałem, że to będzie trochę słabszą atrakcją, ale jest ciekawe. Ej, tu są w ogóle otwarte drzwi. XD. Są otwarte drzwi, no dobra. Tu jest lustro. Tu nie ma lustra. Nie ma lustra. Nie ma lustra. Nie ma lustra. A ja mam wrażenie, że się kręcę w kółko? Nie, chyba się nie kręcę w kółko. O ty, chyba wychodzimy. Czy to się udało? Czy wróciliśmy do punktu wyjścia? Zobaczmy. Ej, nie, tu nie byliśmy tutaj. O jacie, patrzcie tam. Sio. Ale widzowie, tutaj jest ten, dziura wielka. Nie no, tak naprawdę to jest iluzja optyczna. Idziemy dalej. Wow, dobra, wyszliśmy. Ej, dobra, to było niezłe akurat. <clears throat>